Klemens, będziesz się przez godzinę zbierał, żeby mi powiedzieć, o co chodzi?
Natalia, czy ze mną coś jest nie tak?
Nie rozumiem. Możesz jaśniej?
To znaczy, no jestem sam. Dlaczego jestem sam? No w sensie, dlaczego nie mam żadnej dziewczyny?
No, nie wiem.
No po prostu chciałem się ciebie zapytać, poradzić.
Ale pytasz poważnie?
No bardzo poważnie.
Co się stało? Co się stało? Wyłącz korki!
Ale powinny się same wyłączyć.
No, nie wyłączyły się, zobacz. To wyłącz, co się stało? Co zrobiłeś?
Nie mogłem wyciągnąć wtyczki od ładowarki.
Ty śrubokręt wsadziłeś do kontaktu?
Zrobił zwarcie.
No widzę. Bardzo boli?
Co się stało?
Zwarcie zrobił, zobacz.
Nie, skarbie? Strach cię zostawiać samego. Jak się poparzyłeś?
Państwo pozwolą, że przedstawię naszego nowego pracownika, doktor Władysław Cieślak.
Dzień dobry.
Beata Saganowska, Zbyszko Dobroń. Staram się, żeby w firmie panowała luźna atmosfera, dlatego wszyscy mówimy sobie na ty. Florian.
Władek.
Beata.
Władek.
Pietruszka, seler, bornać, wszystko, nie. Dobra. Dobra. No to jeszcze mam trochę czasu, znajdę kolendrę. Dobra, dobra, muszę kończyć. Jak będę miał pytania, to dzwonię. Pa, pa. Zaraz, chwilę. Już idę. Mama? Coś się stało?
Musisz mi pomóc, synku.
To jest Lolek. Lolek będzie się u nas zajmował celebrytami. To znacznie ułatwi naszą pracę w szoku.
No i słuchajcie, mam super pomysł.
Jechałem sobie tutaj do was i włączyłem sobie radio. Znaczy zawsze sobie włączam, bo się nudzę, kiedy prowadzę. I słyszę kawałek rozmowy z Hubertem. Kojarzycie go? Taki młody wokalista?
A wiem, ten co miał problemy z narkotykami.
O, no.
Pisali już o tym.
I jego matka jest sprzątaczką, a wcześniej pracowała u ciebie, Marta, nie?
Skąd o tym wiesz?
A sorry, ale nigdy nie ujawniam swoich informatorów.
No dobra, i co dalej?
No, znaczy fajnie by było, jakby się ukazał taki artykuł, że jego matka chora jest, nie? Albo czy coś, nie? W każdym razie nie najlepiej wszędzie, a on, patrzcie, wyrodny syn gwiazdor wypiął się na nią, czaicie?
Ale to jest bzdura, nic takiego w tej rodzinie się nie dzieje.
A skąd wiesz?
Z nami to jest normalna, porządna rodzina.
W każdej najlepszej rodzinie coś się znajdzie, jak się dobrze poszuka.
Marzenko, co się dzieje?
Nic, wszystko w porządku.
Na pewno nic się nie stało?
Nie, nie wiem nic.
No Kostrzewski mnie pilnie wezwał.
Ale ja nie przeskrobałam tym razem, nic przysięgam pani.
Dobrze, idź już, idź do pracy już.
Tak, no głównie chodzi mi o te programy, które... Chodź, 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 chodź.
Przepraszam. Dobrze się pani czuje?
Tak, przepraszam.
Jest pani pewna?
Tak, proszę się nie martwić.
Cholera. Nie mogę pani zostawić w takim stanie.
Cześć, siostrzyczko. Cześć. Dzień dobry, dobrze cię widzieć. Jakie kwiaty dla mnie.
To od Irka na powitanie, ale jak chcesz, mogę się podzielić.
<laughs> No żartuję. Wstawię do wody, chodźcie. No jak ci minął lot?
No poza tym, że dziecko obok płakało, a sąsiad z drugiej strony chrapał, świetnie.
To może ja was zostawię, co? A my się widzimy jutro, tak?
Jutro jedę do Zakrzewia.
To dla pana, dla mojego taty. Podoba się panu?
Tak, bardzo.
To cieszę się. Wybrałem najładniejsze.
Może nie mów do mnie pan, tylko Władek.
Dobrze.
Mam nadzieję, że obie strony będą zadowolone.
Też na to liczę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Proszę.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. No proszę, proszę. To jest ta twoja lokatorka? No, no, no.
Ej, ej, ej. Gdzie ty się patrzysz? To masz się patrzeć.
Wszyscy wiemy, że bywał męczący. No ale pamiętajmy o nim. No bo człowiek żyje, jak się o nim pamięta. Wiesio na pewno by nie chciał, żebyśmy się tutaj smucili. <clears throat> Dlatego proponuję, żebyśmy się dobrze bawili. No proszę się częstować, to wszystko przygotowała moja żona i mam nadzieję, że wszystkim państwu będzie smakowało. Proszę, częstujmy się. Napijmy się.
No napijmy się, zawieś.
Stefuś, ty pauzujesz.
To drastycznie pogarsza warunki życia w tym osiedlu. Proszę pana, to jest skandal. Pod moim oknem mają się bawić rozwrzeszczane dzieciaki. Proszę pana, chwileczkę, proszę pana. Wie pan, dlaczego ja postanowiłem zamieszkać w tym osiedlu?
No nie wiem, nie wiem, ale wiem, że zaraz mi pan to powie.
Tak, powiem panu. Otóż właśnie w poprzednim moim miejscu zamieszkania pod moim oknem miałem co? No co? Plac zabaw, proszę pana.
Zazwyczaj na osiedlach są place zabaw, bo tutaj mieszkają rodziny z dziećmi.
Tak, tak jak pańska rodzina, tak? I jeszcze zupełnie przez przypadek jest pan zaangażowany w pracę budowy tego placu. I popiera pan ten projekt, a wie pan dlaczego? Bo pod pretekstem pracy w naszej wspólnocie kręci pan swoje lody.
Pewnie jest głodna.
Czy uważasz, że powinienem ją budzić?
Sama nie wiem. Może zadzwonię do Marii, ona odchowała piątkę dzieci, to będzie wiedziała, co zrobić w takiej sytuacji.
Chodzi o Fabrizio? Mamo, co się stało? Czy on ci coś zrobił?
Nie wiem, jak to powiedzieć. To jest taka wiadomość.
On coś zrobił komuś innemu, tak?
Ja nie wiem, jak to powiedzieć. Fabrizio.
Fabrizio został aresztowany.
Romeo i Julii się udało.
Siostra, ty chyba stoisz na bakier z lekturą. Udało się chyba im tylko tyle, że leżą koło siebie w grobie.
O matko.
Możecie nie rozmawiać o tym przy jedzeniu?
Gdyby chociaż 10% facetów walczyło o swoje kobiety tak jak Paweł, to świat byłby piękniejszym miejscem.
Kochanie, a ja naprawdę nie chciałabym, żeby mój syn walczył o kobietę, a na pewno nie z jej rodzicami.
Dobrze, mamusiu.
Prosiłem, żeby skończyć tę dyskusję, zanim się na dobre zacznie. Chciałbym zjeść obiad w spokoju.
Ziemniaczki. Zapomniałyśmy, ale musisz odcedzić. No, proszę talerzyki.
Tatuś pierwszy.
Posłuchaj cię, dobrze? Mamo, rozmawiałaś z tatą o mnie i o Pawle?
Nie. Będziesz musiała sama to zrobić, jak przyjdzie do domu. Właśnie jest.
Dzień dobry.
No cześć, kochanie.
Cześć. Cześć. O, Malwina. Dzień dobry.
Mówisz mi to od 10 lat. Taką mam pracę, tyle mam obowiązków. Tylko że praca to nie jest najważniejszy cel w życiu.
To nie jest tak. My z Piotrem chcemy mieć dziecko.
Teoretycznie. Bo jak rozmawiamy konkretnie, to zawsze moment jest nieodpowiedni.
Mamo, chyba niejasno się wyraziłam. My nie tylko chcemy mieć dziecko, ale <laughs> już się o nie staramy.
To nie mogłaś tak od razu powiedzieć?
Niełatwo się z tobą rozmawia.
O nie, kochana, to z tobą się trudno rozmawia.
Twoja krew.
Szanowanie, pani Basiu.
Do widzenia.
Ten to ma szczęście. Ciepły obiadek.
No. Z ciepłą wdówką w pakiecie, jak to się mówi.
Dzięki, nie, no to w ogóle ten adres to będzie na pierwszym miejscu w mojej kolejce dostaw. Firma poleca się na przyszłość.